Cześć, witajcie, Ula z tej strony. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać ślubnego boksa. Boksa, który, który ma też torebeczkę zamykaną na magnes. Inspirowałam się chyba, znaczy nie chyba, <laughs> inspirowałam się bazą z rzeczy z papieru, no ale w całości zrobiłam ją sama. Więc tak się to otwiera. Tak to wygląda. No i mamy boksa. Całość jest ozdobiona papierami z Mintay Papers Marry Me. Tak, tak się ta kolekcja nazywa. Do tego dorzuciłam kwiatki ręcznie robione, albo papierowe, albo jakieś tam inne. I co jeszcze z istotniejszych rzeczy? Pozłociłam to trochę penem do złoceń z Actiona. Już Wam pokazuję z bliska. A tutaj jest torcik Martyna i Paweł. Torciki się nauczyłam robić od Asi Ryby. Bardzo mi się ten sposób spodobał i robię je za każdym razem właśnie w ten sposób. Tutaj mamy tagi, ponieważ będzie to prezent od współpracowników dla, dla kolegi z pracy i jego żony, więc zostawiłam miejsce na to, żeby się podpisali. No i tak to wygląda. Już nie będę zamykać, bo <laughs> mi się nie uda. No to tyle. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia moich innych filmów z kartkami, z albumami oraz do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za czas dzisiejszy i życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!